W 2007 roku 14-letni Grzegorz Mańkiewicz znika podczas przepustki z domu dziecka. Śledczy podejrzewają morderstwo. Nie ma ciała, nie ma świadków, nie ma żadnych dowodów. Po 7 latach odnajduje się jego plecak. To jedyny ślad i ślepy trop. Co wydarzyło się 19 maja 2007 roku? Dlaczego nikt nie potrafi odpowiedzieć na to pytanie? To nie jest tylko kolejna kryminalna historia. Paragraf zbrodni pod tytułem I to jest mój brat. Premiera w czwartek, 5 czerwca o godzinie 20 na moim kanale Wochal 997. Serdecznie zapraszam.